Przepis na zdrowie. Przepis na zdrowie to specyfik, mikstura, którą warto stosować, kiedy zaczyna się już jesień, kiedy dopada nas jesienna chandra i sezon grypowy w pełni szaleje. Przepis na zdrowie na poprawę odporności składa się ze składników, z których każdy z osobna uznawany jest jako zdrowy. A składniki potrzebne do jego wykonania, tego specyfiku, to między innymi woda, miód, cytryna, czosnek i imbir. W pierwszej kolejności kroimy i obieramy imbir. Następnie kroimy go na cienkie plasterki, które z kolei będziemy siekać w bardzo drobną kostkę. Obieramy czosnek. Nie jest to konieczne, ponieważ czosnek nieobrany ze skórki ma jeszcze większą intensywność. Natomiast obieramy go w tym przepisie, również kroimy na cienkie plasterki, a następnie siekamy je w, dobrą, w drobną kostkę. Czosnek sam w sobie jest już zdrowym składnikiem. Następnie ugniatamy lekko cytrynę, aby łatwiej później można było wycisnąć z niej sok. Kroimy ją na pół. I tak, do przygotowanej letniej wody dodajemy dwie łyżeczki miodu i mieszamy. Wyciskamy dwie łyżeczki cytryny. Generalnie taka woda z miodem i z cytryną sama w sobie jest już bardzo zdrową miksturą, lecz jeśli do tego dodamy imbir, właśnie teraz dodajemy imbir, a za chwilę czosnek, proszę bardzo, to robi nam się już bardzo, bardzo zdrowa mikstura. Całość mieszamy, odstawiamy na dwie godziny. Po dwóch godzinach możemy jeszcze raz zamieszać. Przecedzamy przez sitko, wlewamy do dzbanka, aby łatwiej później wlewało się do słoiczka.
Zakręcamy zakrętkę i taką miksturę wypijamy codziennie trzy łyżki dorosłe osoby, trzy małe łyżeczki dzieci. Co ważne, taką miksturę mogą pić również kobiety w ciąży. Życzymy smacznego, życzymy zdrowia. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło.